W ruinach miasta Palenque można się czasami nawet e, zagubić, tak jak ja w tej chwili. E, poszedłem takim szlakiem, którym z reguły turyści nie chodzą. Nie widać nikogo. Ruiny też są dużo ładniejsze, w sensie takim, że nie są to totalne rekonstrukcje, ogromne drzewa, budynki wszystkie pokryte mchem. No wygląda to wszystko bardzo ciekawie, tak magicznie. Jest cisza, gdzieś tam w tle tylko słychać szum strumyczka. No i to są te, ale te chwile, kiedy rzeczywiście w Palenque można poczuć magię. Są oczywiście takie miejsca, które standardowo są odwiedzane przez wszystkich, takie jak pałac, jak piramida inskrypcji i wiele, wiele innych budowli, tak jak chociażby Plac Krzyży. Natomiast no rzeczywiście te miejsca, które teraz widzicie, no to są miejsca, gdzie prawie nikt nie dociera. Miejsca, gdzie można poczuć rzeczywiście, poczuć się nawet troszeczkę jak taki eksplorator. Pomimo tego, że jesteśmy rzeczywiście w miejscu jednym z najczęściej odwiedzanych w Meksyku, jeśli chodzi o ruiny pozostałości po cywilizacji Majów. No, po Palenque chodzi się bardzo łatwo, ścieżki są bardzo dobrze przygotowane, także właściwie no, nawet w klapkach da się je wszystkie zwiedzić. Wszędzie można zobaczyć piętrowe budynki, które Majowie budowali. Tych budynków podobno stworzono tutaj ponad tysiąc, zrekonstruowano tylko niektóre, a jeszcze mniej możliwa, moż-, można odwiedzać. Budynki zresztą były bardzo gęsto zaludnione. Wszystko było zamieszkane przez liczne rodziny wielodzietne, klany rodzinne. No i spróbujemy sobie wejść do takiego jednego budynku, zobaczymy, czy tam wciąż ktoś mieszka. Może na jakąś rodzinę majańską przeniesioną w czasie natrafimy. No wygląda to, że chyba nam się nie udało. Jesteśmy już na pierwszym piętrze tego budynku, ale nikogo nie zastaliśmy dzisiaj w domu. Spróbujemy następnym razem. Zostały tylko wielkie drzewa, które porosły te piękne budynki z przeszłości. Wszędzie dookoła bardzo, bardzo bujna dżungla. Czasami zdarzają się małpeczki. No dzisiaj akurat żadnej tutaj nie widać, też nie słychać.